Cześć, z tej strony Farell, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny w mojej kuchni. Jest dzisiaj ze mną dżejdżejka oraz Szaku.
Hej.
Siema.
I dzisiaj po raz kolejny będziemy gazowali przedziwne rzeczy. I dzisiaj w końcu zrobimy gazowanego hot doga, którego się tak nie mogliście doczekać.
Co?
No, dzisiaj będzie gazowany hot dog.
Tak!
Będziemy gazowali nie tylko substancje ciekłe, ale postaramy się też zagazować na przykład jabłko, pomarańcza i takie inne dziwne rzeczy. Więc, moi drodzy, jeżeli lubicie tego typu odcinki, zostawcie łapeczkę w górę koniecznie. Na dwadzieścia tysięcy łapek nagramy kolejny odcinek. Nie zapomnijcie napisać komentarza, co chcielibyście, abyśmy zagazowali. Co byś chciała zagazować?
Chciałabym zagazować łososia.
Cebulę!
<laughs>
Nie no, Justyna!
Jak?
Tuńczyka w puszce.
O, to było ciekawe, no.
O!
To nie będzie ciekawe i ty to będziesz jadła.
Będzie na pewno niedobre. Nie ma na co czekać, gramy w kamień, nożyce, papier. Kto wygra, wybiera produkt, który gazujemy, a pozostali niestety muszą go spróbować. Trzy po trzy. Trzy po trzy.
Przegrałeś?
Przegrałeś.
Nie, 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 moi drodzy, jeżeli jesteście nowi, to jest przycisk subskrypcji. To nie, że ja przegrałem. Czerwony, klikajcie! <laughs> Dobra, wybrnąłem jakoś.
Przegrałeś?
Dobra.
Tak! Okej, to pierwszą rzeczą będzie galaretka. Dlaczego zielona? Dlatego, że pasuje do mnie.
Ej, zarąbiste i to jest galaretka agrestowa. Jak ja... Kurde, ja nigdy nie jadłem galaretki kupnej. Zawsze jak mama robiła.
Jak to?
Obrzydlistwo.
Galaretka obrzydlistwo?
Ale pachnie ładnie.
Stary, to ma taką konsystencję obrzydliwą.
No nie no, galaretka jest przepyszna.
Jak ty chcesz to tam wsadzić? Nie wsadzamy tego, tylko nabijamy i gazujemy.
Nabijam, uwaga.
Wow!
Eee, myślicie, że to już?
W tym miejscu.
Mm, dobra, galaretka.
Daj spróbować. To się już liczy, tak?
Aha, ty wygrałaś, dobra. No, galaretki nie umiesz. Ja bym jeszcze raz dogazował. Okej, i teraz jazda.
O, teraz będzie!
O dziwo, cała. Częstuj się. No jedz. <laughs>
Jest? Smakuje gazowanie? Tak?
Ej.
Ona taka jest kwaśna jeszcze.
To jest lekko gazowane.
Jest lekko gazowane.
Jest.
Czuć ten posmak gazu. Uważam, że zepsuło smak galaretki, dlatego daję trzy.
Zero.
Lecimy dalej. Ale zanim zagazujemy kolejny produkt, chciałem wam przedstawić sponsora dzisiejszego odcinka, czyli candy pop kropka p l. Candy Pop jest to nowo otwarty sklep w Polsce ze słodyczami z całego świata. Na stronie możemy znaleźć między innymi słodycze z U S A, Japonii czy Tajwanu. Dodatkowo z okazji Black Friday Candy Pop ma nawet pięćdziesiąt procent zniżki na niektóre produkty, a promocja trwa od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego listopada. A na produkty, które nie są objęte promocją, ogarnąłem wam kodzik farellski dziesięć. Dzięki niemu też otrzymacie zniżkę. Na stronie też możemy znaleźć takie fajne mystery boxy. Ja właśnie jeden od Candy Pop dostałem i rozpakujmy go sobie. Sprawdźmy, co jest ciekawego w środku.
I uwaga, sprawdzamy. Wow, cały boks słodyczy. Co to jest? Candy Pop żelki. A od razu próbuję. Jakieś wiśniowe żelki. Ale ładnie pachną, stary. Zarąbiste. Nawet tutaj jest logo Candy Popu. Czyli rozumiem, że to są autorskie żelki. Fajne. Dalej mamy jakieś lemoniadowe cukiereczki. Fajne. <laughs> Szaku, coś dla ciebie.
Tak, dla mnie!
<laughs> Porucznik, jak on się nazywa? Psi Patrol, Psi Patrol. Co to jest? Żelki jakieś. Wow, zarąbiste. O stary, zobacz jaka kuleczka. Mmm, zasada. Tak intensywny smak coli. Wow, pyszne. Guma. Big League Chief. To sobie też później sprawdzę. Takisy, my już to znamy, Szaku, co nie? Ostre takisy.
No.
Tutaj mamy, wow, jakieś żelki kwaśne. To są chyba o smaku winogrona, bardzo fajne. O kurcze, Carolina Reaper Flavor.
Coś dla ciebie.
O stary, to może być mocne. Jeżeli chcecie, możemy nagrać osobny odcinek, gdzie wszystkie te produkty testujemy. Yy, Nerds, Grape and Strawberry. Fajne. Jakieś cukiereczki, posypka. <gasps> Big Red? Jakiś napój, więc mega fajnie. Spróbujemy. Nutella Biscuit, Szaku, twoje ulubione.
O tak, najlepsze.
<laughs> Poki! Czekoladowe poki, pyszne są. Rizesy, to jest moje spełnienie marzeń, nie? Ja uwielbiam rizesy. Jakieś mega chyba kwaśne gumy. Tutaj mamy jakieś landrynki egzotyczne. Jakaś taka guma rozpuszczalna, arbuzowa. Jest! Guma szok! <laughs> I o kurcze. Wow, chata. Chata mata. Spójrzcie, tutaj ma taką kuleczkę. To się chyba jakoś tak robi. Widzowie, jestem... O! Padło do środka! Pierwszy raz widzę taki sposób otwierania. Kulka jest w środku, spójrzcie. Specjalnie ta szyjka jest tak zgięta, żeby kulka została w środku. Sakura! To jest wiśnia.
Skąd ty to wiesz?
Czuję się, jakbym pił z poidełka chomika. Pycha. Więc wydaje mi się, że ten Mystery Box robi wrażenie i jest to naprawdę idealny pomysł na przykład komuś na jakiś prezent urodzinowy, bo uwierzcie mi, nie każdy jadł takie słodycze z całego świata. A jeżeli jesteście zainteresowani tą ofertą, oczywiście klikajcie link w opisie, a teraz lecimy dalej z gazowaniem. Uwaga! Trzy po trzy.
No nie! No co tutaj nożyczki?
Ale jesteśmy leszcze, dawaj.
Ale co ty chcesz dawać? Wygrała.
Aha!
Proszę bardzo, maślanka o smaku słony karmel.
Czego ludzie nie wymyślą?
Ja ogólnie nie bardzo nie lubię o, y, maślanki.
Jezu, wiecie co, dostałem ciarek na głowie, jak na to spojrzałem. Tutaj aż mi się skóra najeżyła.
O!
Lecimy.
E, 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 e. Stary styka to wybuchnie teraz, zobaczysz.
Otwieramy maślankę.
I... O, o, proszę, już cieknie, już cieknie, proszę.
Odbiło się jej.
Lej!
Stary, po co tyle?
Proszę.
Jeszcze nie piłem nigdy maślanki o smaku karmelu, serio.
Mm, mm.
Ale wzdrygło nim!
Mm. Ogólnie...
Taki duży chłopa się boi maślanki gazowanej.
Jezu, słuchajcie, ty pierwszy mów.
Ej. Ogólnie w smaku to niezłe, ale za dużo gazu.
Miałem to samo powiedzieć? Tak. I na języku ta śmietanka tak pęka i jest taka...
Aż tak szczypie bym powiedział trochę, nie?
No, no, nie, nie, nie.
Ale sam smak maślanki, powiem wam, że wypiłbym chyba, no.
Ja jestem w szoku. Za smak bym dał nawet siedem, ale za konsystencję no dwa.
Nie no, łącznie to czwórkę daję, cztery na dziesięć.
No to ja dam też cztery. Jak teraz przegramy, to kończę odcinek.
Jak my we dwóch.
Ta, ona musi dostać na hita, na combo. Składamy combo. Trzy po trzy. No i co? Wyrolowałeś mnie!
No stary, ale patrz, jakby był kamień, to byśmy znowu przegrali, był koniec odcinka, także ja uratowałem ten odcinek.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, masz rację, tak byśmy już zgasili kamery.
Czekaj, myślę, spójrz mi w oczy. Widzę w twoich oczach. Łatwo. Prościutko.
Dobra.
Inteligencja.
No. Monte!
Dobra, to po jednym.
Monte jest pyszne.
I robimy tak samo z galaretką. O, Monte ma...
O! O cię kręca.
Opluło mnie.
No lekko. Chyba starczy, wiesz? Na taki...
Dobra, mi, mi już starczy.
Na taką...
Ja! Dziękuję już!
Mamy dużo gazu dzisiaj!
Uwaga.
Mmm, ale pyszne.
Nie no, ten deser jest tak dobry, że nawet mu bąbelki nie przeszkadzają.
Nie, Justyna tak się skrzywiła, że...
<laughs> Widzę, że jeszcze chcesz. <laughs>
Mm,
Dobra, w takim razie...
Poczekajcie, zjem! Dobra, powiem wam tak. Jestem w szoku. Tu bąbelki pasują.
pasują.
Pierwszy raz daję dychę. Za smak i za to, że pasuje, no. Okej, Justyna, teraz sojusz z tobą.
Da.
Czekaj. No.
<laughs>
<laughs> Do tego, do reżysera odezwałeś się, co damy?
No, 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 no.
Okej.
No.
Trzy po trzy. Jest! Mówiłem ci, że masz dość nożyczki.
Myślałam, że chcesz mnie oszukać, ale ja ci nie ufam, myślałam, że chcesz mnie oszukać.
Aha.
<laughs> Teraz on cię wyrolował. Znaczy nie, w sumie nie.
Łatwo. Moi drodzy, Müller Milch Limited American Style Brownie Taste. Ale to musi być dobre.
Pamiętacie tą Nutellę z zeszłego odcinka?
Pewno.
To będzie lepsze pewnie.
Mhm. Bardziej wafelkiem smakuje, ale bardzo dobre.
Czyli straty nie będzie wielkie jak ostatnio. Tak. <laughs> Zachłanność.
<laughs> Wiedziałem, że ci nie wyjdzie. Komora maszyny losującej jest pełna. Losujemy.
I proszę. Zadymienie.
Krystian!
Kurde, Justyna lewą ręką leje po raz pierwszy!
Na zdrowie.
Słuchajcie, czasami się zdarzą e, problemy na planie, tak?
Przecież to nosem idzie ten gaz.
Jeszcze raz.
No da, weź takiego łyka porządnego jak facet, nie jakiś tam leszczyk. O! W końcu. Ja wygrałem, ja wygrałem.
Niedobre. Minus pięć.
Ocena?
Jeden.
Nie, to jest beznadziejne w ogóle.
Jest tragedia.
To jest najbardziej gazowane ze wszystkich rzeczy, które piłam tutaj.
Okej.
Obrzydlistwo.
Lecimy dalej. Trzy po trzy.
Dziękuję.
Łatwo.
Majonezik. Lecimy.
Jesteśmy tak daremni, misiek. Ale mamy siebie. <laughs>
Macie siebie i majonezik.
Tak. Serio? Lecimy tak, moi drodzy. Tak jest szybciej, łatwiej i nie ma na co czekać.
Serio?
Tak.
Ojej, ojej, oj.
Pachnie ładnie.
Bon appetit. Co to jest? Cała łycha. Nie, nie, nie. Justyna.
Mmm. No jedzon.
Mmm.
Na początku ciężko jest przez to przejść, a potem jest git, nie?
Taki dziwny posmak zostawia, taki nawet nie gazowany, tylko taki...
Mhm. Tak smakuje dwutlenek węgla.
Trzy.
<laughs> Trzy?
Mm.
Ja bym dał czwórkę. Trzy po trzy.
Tak! Czemu co chwilę, co rundę ktoś wystawia nożyczki i wygrywa? Chciałem dać nożyczki, mówię nie no.
Ja już teraz zamiast papieru będę robił tak.
<laughs> Proszę.
Dziękujemy.
Doczekaliśmy się tego, moi drodzy, w końcu. Czekaj, zróbmy tak. Nabijamy parówę tędy.
Przestań. Już ma wystarczająco dwutlenku, dwutlenku węgla, stary. My to będziemy jeść.
Wytrzyma. Zakładamy butelkę. I jazda.
O nie, pękła parówa. Nie, nie pękła.
Szaku, siedzimy razem w tym pół, w pół uszy. Ale umówmy się, że musi być gryz taki dotąd pierwszy.
Ej, pachnie gazowanym.
Gryź to.
Mm.
Zimna się zrobiła.
Zimna?
No a ma w sobie ten gaz, czuję to jak gryzę.
<laughs> Niedobre.
Nie.
Smak jest taki sam, ale czuć tą konsystencję zmienioną. Czuję, że to jest takie lekko mięso gazowane. Nie, widzicie mięso gazowane?
To gazowane.
Daję jeden.
Ja daję osiem.
<laughs> Dlaczego?
Nie no, żartuję, dwa jest.
Lecimy dalej. Trzy po trzy. Jest! Tak jest! To jest inteligencja! Leszcze.
Do... <laughs>
I co na nożyczki, no!
Miały być nożyczki, a my papier, no.
<laughs>
Przez ciebie mi się w oczy spojrzała głęboko, mówię, coś kombinujesz, dasz kamień.
Bananas, melonas, yeah! Taki trochę, wiecie, spadł mi z dziesięć razy, nie? Uwaga, już prawie.
Nie no, nie.
Nie, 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 musisz poprawić. Czy ja ci pomagam?
Stop. Dobra, zrobimy to inaczej. Mam taką dupkę obciętą.
O, ty spryciarzu.
Nadmuchamy mu w kitę.
Kita pękła.
To już pękło.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Stary, to go rozrywa, tak czy tak. Dobra, już starczy.
Dobra, dawaj. Próbujemy.
Hmm, hmm, hmm.
Szybko, żeby gaz nie uciekł.
O kurde, jest gazowane.
No, jest gazowane.
Dziabaj. Jest ten gaz.
No, jest takie drapiące po języku.
Mm. Mhm.
Ale smak został taki sam.
Banany zawsze są spoko, taka prawda. Ja daję siódemkę.
Ja daję cztery.
Ja dziewięć.
Let's go. Teraz zmieniamy troszeczkę zasady na jedną rundę. Kto przegra, je gazowaną cebulę.
Dobra.
Tak, gazowaną cebulę.
Tu ją zostawię, żebyście widzieli ją dokładnie dobrze.
Inteligencja, co trzeba zrobić?
Trzy po trzy. Ty chciałeś żółwika czy bryj mi dać?
<laughs>
Aha. Trzy po trzy. Kamień.
Ty, to się już teraz inteligencją wykazał.
Głupia cebula.
Uj.
Dostałem cebulą w oko.
Eee, bo już piszczy z bólu, stary.
Gryź.
Nie, nie, nie piskaj, maleńka.
Ej, ja chciałem powiedzieć, że nigdy cebuli nie jadłem, nie? Tak surowej.
Ale nie wolno wypluć.
Kto tak powiedział?
Justyna.
Powiedz tak.
Nie wolno wypluć. Nie było wolno. Wolno nie. Ue. Krystian, śpisz dzisiaj w salonie.
Weź dziaba jeszcze za Matiego. Za szaka dziaba weź.
Fu.
Aaaa!
Co się stało?
Zaczęła biec w język.
O, fu, nie odzywaj się do mnie!
No.
<laughs> Mamy super umiejętności, warto było. Zbrodniarzu!
Stinky cheese!
Ech.
Nie, serio się do mnie nie odzywajcie, śmierdzi wam z gęby.
E, minus pięć ocena.
Mi smakowało.
<laughs>
jeden na dziesięć.
Ale mam cierpki język. No nic, moi drodzy, ostatnia rzecz na dziś. Gotowi?
Ja już chyba nic gorszego w buzi mieć dzisiaj nie będę.
No, raczej nie. Trzy po trzy. O, ale inteligencja po raz kolejny! Mam dla was coś pysznego.
Nie no.
Marmelada o smaku różanym. Tu jest jabłko, wiśnia, dzika róża.
Marmolada.
Marmeladę. Uwaga. Ale że to jest... A, bo to jest cukier sam.
Super ci poszło.
Daj, misiek, yy, noża.
One eternity later.
Słuchajcie, z racji tego, że to jest gęste, to postanowiłem, że zrobimy bonusową rundę i doleję wam jeszcze sto procent polskiej marchwi.
Boże!
Stary, ty to pijesz z nami w takim razie.
Przestań już, już. No.
O! Pierw wymieszamy ładnie. Wygląda to przepysznie, uważam. Ładujemy.
Boże, daj siłę na to. No tak.
No.
Maszyna nam się obsmarkała.
Jeszcze sobie psiknij.
Starczy tego gazu.
A butelka sama się otworzy.
Ble.
Myślisz, że mamy to?
Tak.
Nie! Oddawaj, połykaj! A! Słuchajcie, to tylko źle wygląda. To jest tak naprawdę pyszne. Proszę. No ale takim, wiecie, taki rozsądniejszy ten łyczek, bo to jest sam cukier.
Dobra. Taki rozsądny ci, że mało o to ci chodzi.
Nie, nie, nie. Taki jakbyś za mamusię pił.
O kurde.
Dobra, ja muszę też to spróbować.
Stary.
Ale kwas!
Ej, myślałem, że to cukier tak wykręca, to ten gaz, to jest takie gazowane.
Gazowane i kwaśne. Ocena zero!
Tragedia.
Dwa.
Justyna.
Zero.
Jeżeli wytrwaliście tego momentu, napiszcie: niezła marmolada, ale wypić wypada.
Straszne.
Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!